Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej zapowiedzi na tym kanale, a dzisiaj e, zapowiedź meczu Wisły Kraków z Rakowem Częstochowa, mecz wyjazdowy w sumie dla obu ekip, ponieważ no e, oba zespoły muszą dojechać do, te, do stadionu, e, no bo jak wiemy, Raków Częstochowa e, nie gra na swoim stadionie, gra na stadionie e, w Bełchatowie, więc no dla nich też trudna sytuacja, my mamy znowu problemy kadrowe, nie wiem, pech się nas po prostu, no nie chce nas opuścić i to jest chyba w tym wszystkim najgorsze. Takie pierwsze moje skojarzenia do, co do tego meczu, może to, by mecz, może to być mecz, w którym Wisła się przełamie, zakładajmy taki scenariusz, ale wydaje mi się, że mimo wszystko będzie to bardzo wyrównane spotkanie, mam taką przynajmniej nadzieję, bo Bo jeżeli kolejny raz Wisła po prostu odda pole, tak naprawdę nie będzie walczyło, nie będzie walczyła w tym spotkaniu, to ja nie wiem, to, to wróżę bardzo słabą przyszłość naszemu zespołowi, bo, bo z Legią to wyglądało tragicznie i w ogóle wstyd, ale, ale jeżeli z Rakowem Częstochowa, no, no to już będzie w ogóle jakiś dramat. Ale trzeba się bać tego Rakowa. Ja powiem wam wprost i, i chyba to nie zabrzmi kontrowersyjnie, Wisła Kraków nie będzie w tym meczu faworytem i, i myślę, wydaje, że oczywiście wygrana Wisły Kraków nie będzie jakąś sensacją, bo to jest ekstraklasa, hello, ale no mimo wszystko no będzie to będzie to na pewno duży, no duży sukces, to nie, ale no generalnie rzecz biorąc nie przystępujemy do tego meczu jako faworyci i to trzeba sobie jasno, jasno uświadomić. E, dobra, e, słuchajcie, może zacznijmy już od zespołu Rakowa. E, jakie są ich zalety, jakie plusy, prawda? E, bo powiem tak, ten zespół od początku gra na jakimś określonym poziomie, czasem lepiej, czasem gorzej, ale myślę, wydaje, że ten zespół ma solidne podstawy, by się w tej lidze po prostu utrzymać. Po pierwsze, i to jest coś, co jest fundamentem tego zespołu, jest trener. Trener naprawdę dużo pracuje, dobrze pracuje i po trzecie jakby cały czas się rozwija. To jest bardzo, to, trener to jest ich największa zaleta. Przede wszystkim druga rzecz, kadra, która ma, mają stosunkowo młodą kadrę, kadrę, która jest zżyta ze sobą, zgrana i to widać na boisku. I do tego mają, oprócz trenera, bo o tym nie powiedziałem, jest też sztab. Sztab ludzi, którzy zajmują się właśnie taktyką, stałymi fragmentami gry i te stałe fragmenty gry Rakowa Częstochowa są naprawdę na wysokim, na wysokim poziomie. Bardzo mi się podobają. W sensie nawet tu widać bardzo dużą różnicę w wykonywaniu tych stałych fragmentów, czy nawet jak idą z akcją. U nich wrzutka Jak leci wrzuta, to tam nikt nie wygląda tak jak u nas w Wiśle, wszyscy statycznie i bardzo sztampowo, tylko każdy z nich, jakby te, te ruchy są bardzo, bardzo przemyślane, jakby to są już schematy. Można powiedzieć, że to nie jest jakieś takie wyuczone coś tam kiedyś Marek Papszun ich nauczył, jak, jak do takich jak Wisła grać, tylko faktycznie oni mają różne schematy, więc ciężko będzie, te wrzutki są bardzo groźne dla Wisły, powinny, no Wisła się musi tego bać. E, więc dużo schematów, e, więc w tym jest po prostu pomysł. No co wam powiem, w tych wszystkich stałych fragmentach gry, rzutach rożnych, rzutach rożnych, rzutach wolnych, e, tam wszystko jest przemyślane, tam nie ma nic. Czasem tam mu zejdzie piłka, no bo wiadomo, ekstraklasa, ale generalnie przynajmniej ma jakiś pomysł. U nas czasem to tak wygląda, jakby pomysłu po prostu nie było. E, ale też przede wszystkim młodzi piłkarze. No mi się wydaje, że jednak tam dużo się stawia na młodych, ale też trzeba powiedzieć, że, że tak powiem, dołączył do ich kadry, nie? No jakoś tam na początku sezonu e, Jach. Jach, który e, występował e, wcześniej w Zagłębiu Lubin, e, później przeniósł się do Anglii, tam do Crystal Palace. E, tam mu chyba niespecjalnie wyszło, e, wrócił do, do Rakowa Częstochowa, ale trzeba powiedzieć, że solidnie się prezentował i, i wydaje mi się, że ten, ten chłopak ma pewne podwaliny, by... Podwaliny, o jest, jakie słowo użyłem. Eee, podstawy, fundamenty, by po prostu inaczej, daje temu zespołowi jakość yy, w obronie, bo tej, z początku tej jakości brakowało, ale trzeba sobie powiedzieć jasno, Rak, yy, zawodnicy Rakowa yy, jakby od początku nie było tak, że jak kogoś typowaliśmy do spadków, to Raków był tam w pierwszej trójce, po tych paru spotkaniach nie, bo ten zespół miał coś w sobie, ten zespół jakoś jest uporządkowany, jakby to wszystko jest jakby, to nie jest tak jak u nas, że to jest wszystko tak robione, no bo kasy nie ma. U nich no to lepiej troszkę wygląda ta, te finanse, więc no to widać szersza kadra, jakby większe pole manewru dla Marka Papszuna, bardzo dobrego trenera swoją drogą, więc jakby trener to jest ich na pewno mocna strona. Obejrzałem ostatnie dwa mecze Rakowa Częstochowa i powiem wprost, jest to zespół lepszy w tym momencie od nas i, i chyba tyle o tym zespole, tak? Wydaje mi się, że, że tutaj więcej chyba nie ma, nie ma sensu mówić. Zespół dosyć, może kadrowo, gdybyśmy mieli wszystkich zdrowych, to on był bardzo porównywalny. Myślę nawet z delikatnym wskazaniem na ekipę Białej Gwiazdy, ale dlatego, że Wisła Kraków ma taką sytuację, a nie inną, no to, to kadra Rakowa jest w tym momencie lepsza. Dobrze, tyle o Rakowie. Teraz skupmy się na, na Wiśle Kraków. Słuchajcie, dokładnie w czwartek tak sobie pomyślałem, hej, no nie będzie tylko Kuby, ale wszyscy inni będą.
No to był taki bardzo miły w gruncie rzeczy, w gruncie rzeczy wiadomość. Aż tu nagle idę na konferencję, patrzę, nie ma Pawła Brożka. Znaczy nie wiadomo, czy, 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 czy będzie, czy nie będzie. No, w każdym razie jego występ jest zagrożony, ponieważ po meczu z Legią Warszawa, jak schodził z boiska, no nabawił się jakiegoś urazu. Można by powiedzieć, to jest dramat. Bo to jest dramat. Eee, że to, no nie wiem, słuchajcie, no mi jest brak słów. No, ten sezon można by nazwać mianem jednego słowa. Kontuzja. Każda konferencja zaczyna się od słowa kontuzjowani. Nadal są Kuba Błaszczykowski i tam reszta naszych. E, Wulnetbasza, akurat Wulnetbasza będzie w tym meczu, to, to jest akurat pewne. E, no może ten środek pola będzie jakoś, będzie jakoś wyglądał. E, słuchajcie, to jest dramat. To, co się dzieje, jeżeli chodzi o... Nie, ja nie, rzadko krytykuję sztab medyczny, ale no, coś jest nie tak, jak oni co chwilę kurwa są połamani, no. No ludzie, przecież ewidentnie coś jest nie tak, no bo ja rozumiem, wiecie, pech pechem, ale, ale nie aż tak. I wydaje mi się, że niestety, moje zdanie, bo kogo wystawić za Brożka? Tak realnie. E, słuchajcie, ja mam propozycję dla trenera Stolarczyka, ale wiecie, co jest najgorsze? Że jak ja bym był na miejscu trenera, Stolar, na trenera Stolarczyka, to się chyba zarżnął tam na tym, yy, siedzi na tym krzesełku yy, w Myślenicach i sobie myśli tak, kogo ja wystawię, nie? No, no przecież, no ja słuchajcie, ja nie wierzę w to. Jakbym ja był trenerem, na szczęście nie jestem, bo byście już mnie tam wyzywali, e, to słuchajcie, byłby dramat. No ja bym się załamał, no tak patrzyłbym, kurwa, Zdybowicz, przecież on nic nie potrafi. Patrzę, Drzazga, jest, weź już, przy... e, nie mogę patrzeć. No i ten Broziu ciągle połamany, no mówię, nie wytrzymie, no nie wytrzymie, no. E, także, no słuchajcie, e, <laughs> no oczywiście to było takie żartobliwe, ale, ale faktycznie, no trener Stolarczyk tak naprawdę, no, dużo jest, ja uważam, że nowy trener to, to specjalnie no nic nie, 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 nie zmieni, no. Problem jest kadrowy i, i to jest duży błąd Wisły Kraków, że tak pomyśleli sobie, a ta stara ekipa sobie da radę, tam ileś tam punktów zdobędą, spokojne utrzymanie, no błąd, błąd zarządu wynikający z braku doświadczenia i tylko tyle, no bo, bo, bo gdzieś tam pomyśleli, że Broziu będzie cały czas zdrowy, a tam Drzazga pomoże. <laughs> No nie pomógł, nie pomógł. Słuchajcie, no według mnie Buksa powinien wystąpić, bo Buksa już jest zdrowy. Bo wydaje mi się, że lepiej Suma summarum, lepiej jego wystawić niż przykładowo Zdybowicza czy, czy Drzazgę, broń Boże. Bo wydaje mi się, że Buksa, Buksa jest piłkarzem, który już udowodnił swoją jakość, yy, który w tym sezonie udowodnił, więc jest większe prawdopodobieństwo, że on wystrzeli niż na przykład Drzazga. Yy, Jeśli chodzi o, o inne pozycje, no to jest okej, no ten środek pola będzie wyglądał, ale pff, no nie wiem, no tragedia jest. Tragedia, no i w sumie nie ma więcej nic do przekazania, no, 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 pff, taka, taka sytuacja następuje. Dobra, słuchajcie, jeśli spodobał wam się materiał, chociaż był trochę przynudnawy, no bo co tu zapowiadać, to ale mimo wszystko zasubskrybujcie ten kanał, zostaw, zostawcie łapkę w górę, bo to, bo to pomaga mi się rozwijać. A cóż, ja dziękuję wam bardzo za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia. Piona.